Kupić, karmić, dobrze sprzedać, na tym opas ma polegać. Byki, pole i kamera, to zabawa w youtubera.
Co tam, jak tam? No i pauza już na samym początku. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tutaj małe wyjaśnienie. Na tym ujęciu widać, że zmienił nam się system odpajania cieląt. Doszło 6 sztuk, o tym wszystkim będzie za chwilę. Tutaj przestawiliśmy sobie po prostu podgrzewacz, żeby można było zrobić mleko w większej ilości i będziemy starać się odpajać 12 cielaków naraz. Ustawiliśmy ten podgrzewacz tak, że lejąc 8 litrów, czyli tą powiedzmy 1/3 objętości całego mleka, mamy temperaturę około 50-55 stopni i jest to odpowiednia temperatura do rozpuszczania tego mleka i później bez problemu możemy dolać więcej wody z podgrzewacza. Podgrzewacz jest na tyle mały, że później już ta woda leci zimniejsza. Koniec końców 23 litry w tej kastrze ma temperaturę około 40 stopni, więc jest sam raz do podawania. Tak się fajnie złożyło i to na samym początku chciałem właśnie wyjaśnić. Pierwsze pojenie z rańca, trochę będę niemrawy, nie będę za wiele tam mówił, natomiast później się rozkręci, także zapraszam do oglądania.
Ostatnio trzeba komuś dać.
A co to takie kluchy?
Nie rozbiło się jeszcze? To będzie widać, to będzie rozwijać chyba. Albo jakieś inne mieszadło, albo coś zrobić jeszcze.
Trzepaczkę taką. Może by lepiej było. Idę, zapomniałem z domu przynieść ten zbiorniczek. Co? Rozbełtało się?
Nie wiem, to trzeba jakieś inne mieszadełko kombinować. Dobra, jakoś to teraz którym dawać najpierw? Tym chyba tutaj. To czekaj, ja tam temu może. Po 2 litry niby mają każdy. Niecałe dwa. Tego mleka?
No.
Czy więcej?
Tylko że kubek ma 2 litry i 2 litry ciężko nabrać, tak czerpiąc.
Dobra, no to nie.
Jazda bez trzymanki. Tu masz, nie widzisz?
To jakiś skromniejszy taki jakiś mały, mniejszy.
No. Ten chyba największy, czerwony.
I najsilniejszy, to ten co taki pałkę.
No. Silne są. Tu już. Jakie silne. Dobra. U mnie wszystkie.
Dobra, to ty sobie pilnuj tych, ja idę tam.
Dobra. No, to nowe nabytki po śniadaniu. O, czekajcie, Jezus Maria, ale narwane. Tutaj szefu patenty powymyślał. Tak to było, czy mniej to było? Żeby zaraz nie spierdoliły. Dobra, chyba tak. Chrupki jeść, panowie.
Biały i teraz się dużo
Uważaj, bo one za tobą wyjdą na ten. Co?
Sypałeś im?
Nie.
Znaczy?
W południe będę przychodził, to najwyżej się dosypię. To trzeba będzie elektrolit im podać. No to teraz mam do mycia.
No i teraz jakbym zrobił tak, żeby tu wstawić.
Z dyszami jakieś coś.
I wkładasz kurde i sobie. Kłapnąć, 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 później wystawiasz i stoi. Ale co będziemy kombinować, jak tu będziesz miał?
No. Ale jak co?
Jak będziesz miał taksi.
Ale to taksi nie będzie do mycia, tylko do pojenia. Po co by te taksi robił, jak tu takie eleganckie patenty mamy?
Znaczy wiesz, no można by zrobić takiego jakby shakera, nie? Bo to tak jak ty chcesz zrobić, żeby od razu do wiaderek nalewało, tylko że jak przyśniesz czy coś się tego, to będzie stało w wiaderkach parę minut i będzie stygło. A nie wiem, czy nie lepiej by było zrobić tak, żeby wymieszało w baniaku i ty przychodzisz dopiero tam manualnie sobie czy pistoletem jakoś te rozlewasz dopiero do wiaderek.
No, no.
No nie wiem. Czy nie byłoby tak lepiej, żebyś czy włączyć jak przyjdziesz i se po dwa wiaderka zabierasz, a tu się cały czas by napełniało.
To jakby robić, że manualnie by się napełniało, to można wtedy tą całą karuzelę pominąć i po prostu wiaderko sobie podstawiać i taki dozownik by był, nie? Jak w McDonaldzie, czy tam nie w McDonaldzie, tylko w KFC, co podsuwasz pod ten kubek z napojem, pod dystrybutor.
No mówię, czy nie podstawiasz, tylko zrobić na pistolecie, nie? No albo tak, albo stawiasz wiaderka i se pistolecik z wężykiem. No bo tak mi się wydaje, że jak zrobisz i gdzieś kurde się zaszportasz, gdzieś się z 10 minut nie będzie czy coś, no.
No tak, bo na przykład będę sam obrządzał, zacznę robić mleko, tutaj ścielić i tak dalej, i tak będzie stało i
I tu będzie stało z 10 minut czy ile i już będzie chłodne, a tak w baniaku jeszcze jakby baniak obciążyć coś izolować.
jakby baniak pilnował temperatury, nie? Cały czas.
A zresztą w baniaku będziesz miał grzałkę, nie? Z tym, z termostatem.
No.
No to w razie W to ci podgrzeje.
No witam raz jeszcze. Dzisiaj robota, można powiedzieć, dzielona na drużyny. Rano ja z szefem, później szefowa z szefem i teraz wieczorem przy tym popołudniowym, wieczornym pojeniu zostałem sam na polu walki, że tak powiem. Więc zaraz będziemy właśnie odpajać cielaki. I w południe nie mogło mnie być przy pojeniu, nie poiłem ich elektrolitem, bo właśnie w południe podajemy elektrolit. I zostawiłem kamerkę w domu. Powiedziałem do szefowej, że jak chce, to może mi tam nagrać jakieś urywki z pojenia. I sam jestem ciekaw, co tam wyszło, bo w sumie jeszcze tego nie widziałem, co tam nagrali. Także będę wiedział przy montażu, jak będę to montował. A was już teraz zapraszam na to, co tam szefowa z szefem nagrali przy pojeniu cielaków.
Masz? Mogę?
Możesz.
Komentuj.
Okularem zaparowali.
Mam lać?
Co?
Mam wlewać tą wodę?
Tak się wleje. Tu masz inną po prostu.
To które te maluchy najpierw?
Wszystkie wiadra są.
Wszystkie?
No, 40 może być. Kurczę to. 15 wag. Po 50 na łebka, zaraz jest 12. 0,6 kg. Kurde, za dużo.
Ale ładnie pachnie to mleko.
To nie jest mleko.
No. A co to jest?
Elektrolit. Nie rób sobie obciachu na filmie.
To się wytnie. <laughs> I to oni takie rzadkie piją?
No to co, budy będą jadły?
No nie wiem, no przedtem jak Radek rozrabiał poprzednim razem, to takie było gęste dosyć.
Elektrolit?
No, ja nie wiem, czy to było, czy to mleko było. Nie wiem. Wydaje mi się, że było gęstsze.
No to zależy, ile było. 204, 25. Do końca?
To najpierw te na zewnątrz, czy te w środku? Co?
Wszystkie na zewnątrz najpierw. Bo to w środku muszę, znaczy te, najpierw. Te w środku muszę pilnować. Co ty tam robisz?
A, to tak. Dlatego one wychodziły mi tu. A, takie coś.
Tak to nie?
To ja już będę wiedzieć na drugi raz.
A bo ty drugi raz tu przyjdziesz jeszcze kiedyś?
Jutro.
Chodź, gościu. Nie no.
Chodź, mały.
To południe nie chcesz? No, strzel tam tego, żeby...
No, bo ja dostanę.
Tu, gościu.
Iść tam na zewnątrz zobaczyć, czy już wypiły?
No, no sobie poradzę, tam się zabrał za
Ten tu daje ostro.
Nie? Ten najsilniejszy chyba dziadku. Dobra, zostaw, zostaw. Będzie miał zajęcie, bo zabierzesz daleko, to będzie...
Ten najmniej pije.
Tamten wypił ostatni?
Nie.
To co ty szukasz?
O i o, szuka następnego. Nie wypiłeś tu.
No to... No bo nie wie, gdzie jest smok, mówił się. Się przede wszystkim światło świeci, jak się przechodzi. Wszyscy? Już tylko tego mamy pilnować, ale też tu niewiele zostało. 5, 8, 3, 5, 5, 3, 5. Pan zapamiętasz? 5, 8, 3. Trzeba... Co mi tutaj, kurde, tym machasz? Ten o, ale to i tak Radek nie będzie teraz oglądał. Nie wiem zresztą. Trzeba było przeobserwować.
Ojej, ale wariactwo, ale wariactwo.
O, tak się zesłał.
Co, rzadzicho?
Trzeba się pilnować. 5, 8, 3.
5, 8, 3.
Ja miałem wysypać chyba gdzieś. Tak, gdzie mi tu stawiasz to?
Aha.
Czekaj, bo to... Już wyłącz.
Kot dozorca.
Nie tak nagrywać.
Ale nie ma co.
Dobra, kamerka na głowę. Kontrolnie, czy będzie to wszystko dobrze widać, czy nie jest za wysoko, nie jest za nisko. Tak, doszło nam 6 cielaków, zresztą jak już widzieliście. I z racji, że poimy jeszcze te 6, co tam żeśmy wcześniej kupowali, no to mamy do odpojenia teraz 12 cieląt i chcemy to robić na bieżąco. Więc tak jak tutaj mówiłem na wstępie, troszeczkę pozmienialiśmy ustawienie tego podgrzewacza, żeby nam tutaj grzał wodę w odpowiedniej temperaturze dla większej ilości cieląt, więc dosyć fajnie to wychodzi. Waga jako licznik litrów, wiadomo, 1 litr, 1 kilo. I łatwo w ten sposób jest sobie tutaj wszystko rozplanować. Oczywiście moje milk taxi dalej nie powstało i nie wiem kiedy i czy powstanie. Dobra, bierzemy się do roboty i poimy gagatków. To mleka to nam teraz będzie ubywać w szybkim tempie. Także w moim przypadku pierwsza taka sytuacja na gospodarstwie, żebym tyle cieląt naraz odpajał. A tutaj szefu chyba w swojej karierze raz już miał podobną sytuację, że tam chyba kupił 12 HF-ków, ale to było lata temu. Tak więc no, zobaczymy jak nam to pójdzie. Plan jest taki, że jak teraz sam obrządzam, to zaniosę te wiadereczka tym chłopakom tutaj w cielętniku. Oni tam sobie będą pić pomału. Natomiast tam w tym grupowym kojcu muszę przypilnować, więc tam będziemy stać i filmować, jak to wygląda pojenie. Jeszcze foteczka na Instagrama, jakby ktoś chciał, to zapraszam, można obserwować. Są rzeczy bardziej na bieżąco pokazywane też. Ciach.
Dobra, tamtych sześciu sobie będzie piło. Teraz większe wyzwanie. Nie pchać się, chłopaki, bo nie mogę otworzyć tego ustrojstwa. No i tak jak widać, trafiła nam się kolejna grupka. Pochodzenie to samo co sąsiedzi, można powiedzieć, z kojca obok. Też jest to Słowacja, też jest to te takie słoweńskie pstrokate, czy słowackie pstrokate, strokate, strakate, <laughs> kurczę, nie wiem jak to się nazywa. Wiem, że to jest jakaś tam właśnie ta słowacka rasa. Nie jest to Simmental, ale wiadomo, w takiej naszej rolniczej nomenklaturze pewnie na te byczki będę mówił simki, także z góry za to przepraszam. No i taki towarek się trafił. Były ważone przed podróżą i przed podróżą najmniejszy miał 78, największy 85 kg. I wyszło 2300 za sztukę z dowozem na gospodarstwo. Także jeśli nie będzie z nimi tak samo problemów, jak nie było problemów z tamtą grupą, bo to jest ten sam sprzedawca, chyba gospodarstwo, nie wiem czy to samo, aczkolwiek one pochodzą z jednego gospodarstwa, bo kolczyki mają praktycznie jeden po drugim. Tak więc, no tak jak mówię, jeśli nie będzie z nimi problemu, tak jak nie było z tamtymi, to myślę, że te 2300 to jest ta górna granica, że jeszcze właśnie opłaca się to dać. Cielaki na ten moment żywe, fajne i oby takie zostały. No cieszy oko taki widok, naprawdę bardzo mi się takie cielaki podobają, takie bydło. Więc kurczę, jakby ktoś tutaj w Polsce, południe Polski, ktoś miał taki towar, to ja z chęcią tutaj podejmę współpracę z kimś takim, kto by czymś takim sprzedawał, z rolnikiem jakimś. I już. Wiekowo nie wiem, ile one mogą mieć. Jeszcze się nie pojawiły u nas w IRZ-cie.
Troszeczkę wam tutaj podniesiemy poprzeczkę, żebyście chrupki mogli jeść. Ten drucik to taki, kurde, jest... O, dobra. Taki, że trzeba go ogarnąć. Odrzucimy trochę chrupków. Narwane, żywe. Fajne. Tfu, tfu, tfu. Dobra, bo tam już słyszę, że się puste wiaderka tłuką. Więc zbieramy mandżur. Woda jest, chrupki są, siano jest. Woda jest, chrupki są, siano jest. Woda jest. Chrupki są, do rana starczy. Tutaj też. Rafciu się z piciem wyrobił, już się tak nie ociąga. Już się nie ociąga kolega. Tutaj woda brudna, trzeba wymienić. Chrupki są. Siano jest. I tutaj też żarełko jest. Dobra, żeby to jakoś logistycznie wyglądało, to wiaderka sobie zostawię na sam koniec. Biorę się za żarcie dla dużych. Robercik jest ok. Ten tutaj jeszcze trochę podejrzany, bo jest, jak widać, trochę onsrany. No ale ma apetyt, je i tak dalej. Węgiel jest wdrażany, Pektopro. I chyba idziemy w dobrą stronę, mi się wydaje. Rafciu jest ok. Kubuś git. No i dwóch grzybiarzy. Grzybiarz ten ma apetyt, a ten grzybek spod samej ściany niby je, niby wszystko ok, ale jakiś taki jest dziwny. Biegunka mu chyba przeszła, bo widziałem, że się skasztanił normalnie. Także z całej tej szóstki, tych dwóch pod ścianą, takich trochę podejrzanych i właśnie ten biały z biegunką musi dojść do siebie. A co do samego zakupu tych cielaków tutaj, troszeczkę ja zacząłem już pomału też szukać kolejnej grupy, ale trafił się telefon, że są byczki, tylko że były byczki duże, takie 120 kilo, po ponad 3000 chyba, 3300 czy 400 jakoś tak. No to podziękowałem, oczywiście od tej samej pani, od której jest ta grupa.
I jakiś czas później dostałem drugi telefon, że są takie właśnie plus minus te 80-85 kilo za 2300, więc skoro jest okazja, skoro szukałem, to samo pochodzenie co tamte obok, z tamtych byliśmy zadowoleni. Te 2300 to jest jeszcze właśnie taka górna granica. To zdecydowałem się, że bierzemy te byczki. No i tak jak mówię, oby fajnie rosły, tak jak tam właśnie sąsiedzi. Chociaż tam jeden sąsiad coś nam kaszle teraz. Czy go przywiało, czy co? Zobaczymy. No i trzeba brać cielaki, póki nie ma zakazu przemieszczania, bo to wiadomo, co to się teraz, kurde, dzieje. I nie wiadomo, co się wydarzy, co się będzie dziać. Także trzeba ich teraz przyobserwować przez te pierwsze dni. Jeść jedzą. No i dobra, nie ma tu też co za bardzo chłopakom przeszkadzać. Trzeba w najbliższych dniach ich poobserwować. Można powiedzieć, że dopiero co przyjechały, więc trzeba temat przypilnować. Tamten, co leży, tak właśnie szybciej się troszeczkę położył. Widzę, że po oddechu normalnie oddycha, nie pompuje. Mleko swoją działkę wypił. Także może po prostu też jest zmęczony czy coś. Dajmy im dojść do siebie. Następne dni zweryfikują sytuację. Także tyle, jeśli chodzi o nasze cielaki, cielakową sytuację. Tu jest właśnie ta poprzednia grupa. Nie wiem, czy kamerka dobrze będzie to oddawać, bo chyba kamerkę mam jakoś tak ściemnioną, ten obrazek. W rzeczywistości jest tu widniej. Tak to wygląda. No i w tej części też tutaj się nic nie zmieniło. Karmione kukurydza, wysłodki, siano kiszonka i śruta zbożowa wymieszana ze śrutą rzepakową. Tutaj z tych trzech muszkieterów ten będzie chyba taki dosyć fajny. Te siwe takie zazwyczaj dobrze rosną. Zobaczymy. One mają jeszcze czas. Kolejna sprzedaż dopiero pewnie gdzieś w czerwcu. I będą to te byczki. To są, można powiedzieć, euro HF-y. <laughs> Czyli byczki kupione właśnie z eurocielaków. Jedna z tańszych grup, jaką kupowaliśmy, bo za 6 sztuk wtedy 7200 chyba płaciliśmy. Także zobaczymy, co to urośnie za te pół roku. Teraz będzie taki troszeczkę przestój. Dobra, bo tutaj panowie czekają na żarcie. Ja już też nie będę tego odcinka przedłużał. Kończę obrządzać, idę montować film, bo aż mnie ciekawi, co tam właśnie szefowa nagrała. Może zostawię im też pod moje nieobecności kamerkę, niech kurde <laughs> prowadzą tutaj vlogi sami. Dobra, także na dzisiaj dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to oczywiście tak jak zawsze w komentarzach. Staram się tam też udzielać, odpowiadać, jeśli są jakieś pytania. Także jeszcze raz dzięki wielkie. Do następnego. Na razie. Cześć.
Kupić, karmić, dobrze sprzedać, na tym opas ma polegać. Byki, pole i kamera, moja rola agro-youtubera.